Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale i dzisiaj przedstawiam kolejnego czempiona, napastnika Dredge'a.
Dredge.
Ten postać jest najlepsza wtedy, kiedy gramy o konkretne punkty i kiedy trzeba na przykład ten wózek pchać albo zająć w ogóle punkt, żeby przepchać ten wózek, dlatego że widzimy jedną chyba, jakby to powiedzieć, zasadę, że wszędzie mamy w każdej broni obrażenia obszarowe. I to jest spowodowane tym, że on strzela takimi jakby beczkami i one wybuchają. I one zadają bardzo, bardzo dużo obrażeń, bo 850. Jeszcze możemy zadać 3 ładunki, które unoszą się i wybuchają, zadają 950 obrażeń, więc to jest naprawdę sporo. Możemy tworzyć skróty i się przenosić, ale także wystrzeliwujemy potężny harpun, który zadaje 800 obrażeń. I wszystko to są obrażenia obszarowe, czyli właśnie tam, gdzie musimy tych obrażeń dużo zadać, właśnie na punktach, ta postać jest po prostu świetna. Taką główną umiejętnością jest Kraken i on odrzuca wrogów i zadaje 250 obrażeń. Więc naprawdę postać pod obrażenia bardzo, bardzo fajna. Dodatkowo ma talenty, które nie mam tylko tego. To jest na pewno fajne, bo to jest wtedy zadajemy jeszcze 1000 obrażeń na obszarze o promieniu 35 jednostek, więc naprawdę całkiem sporo. A aktywacja jest od 20, więc naprawdę spoko. Samozatopienie. Pocisk wystrzelony przez przeładowanie przeklętej haubnicy wybucha przy zderzeniu oraz obszarze 20 jednostek, więc naprawdę spoko. Tym się też da załatwić kogoś. I harpun nie ma czasu odnowienia, ale nie spowalnia już trafionych wrogów. To jest takie już mniej przydatne. Te dwa są, mi się wydaje, najlepsze. Kole do otchłani i samozatopienie. Zaraz wejdziemy do... Może teraz wykluczymy Deathmatch, bo Deathmatch jest niedobry do tej postaci, mi się wydaje, choć też się da z nią fajnie zagrać, ale wolałbym po prostu zagrać w którejś z tych dwóch, tam gdzie jest właśnie ten punkt, żeby obrzucić konkretne postacie właśnie tymi beczkami i zadać im całkiem, całkiem spore obrażenia.
Siege.
Jako napastnik jest naprawdę spoko.
Select your champion.
I tak,
Customize your champion.
Dredge.
mam domyślnego Dredge'a, ale już mam haubnicę Korsarza. Ładniejsza jest, bardziej mi się podoba. I myślę, że będzie spoko, aczkolwiek nie mamy obrońcy,
All hands on deck.
ale mamy bardzo mocnego leczącego, bo Ying.
I jaki jest team? Team jest no cały, można tak powiedzieć, że oni mają cały team, a my tylko bez obrońcy jesteśmy. No ale myślę, że przy tym damage'u, który możemy osiągnąć wspólnie, to na spokojnie możemy z nimi wygrać. Ale czy to się uda? To jest pytanie. Na pewno potencjał zadawania obrażeń w naszej drużynie jest bardzo, bardzo duży. Plus ja jeszcze wezmę coś do obrażeń, właśnie ten talent. No, poproszę. Żeby weszliśmy do meczu.
No crew ever mutinied on me.
Samo zatopienie.
None that still be breathing.
Weźmiemy, żeby jeszcze zadawać dodatkowe obrażenia. Po prostu wystrzelamy cały magazynek, zresztą zaraz to pokażę. I teraz tym strzałem jeszcze zadajemy obrażenia. Możemy też tak. Się odbija, więc no trzeba brać poprawkę na to, że wróg się może ruszać.
Prepare for battle.
I na przykład takie trafienie też zadaje obrażenia, więc spoko. Jeszcze oczywiście mam harpun. Jak się to tworzyło, to nie pamiętam. Aha, tu tego nie mogę. Trudno.
Move it, beast!
5, 4, 3, 2, 1. And so it begins. First blood.
No, to widzę, że próbują z nami wygrać. Ale im to nie wyszło. Chyba niezbyt trafiłem. No, ruchliwe postacie tu są. Ale tu mi utrudni życie. O, ten harpun? Nie trafiłem, to odbija.
I've dealt with many corrupt.
No i fajnie nawet to idzie. Tam jest snajper. Narzucamy tam czegoś, więc już widzę, gdzie ona jest.
No dobra, założymy tutaj takie tyle bomb, że się nie udało mi przeżyć niestety. Ale naprawdę fajnie. Widzimy, pomimo tego, że oni mają pełny team, a my tylko mamy część, no bo mamy przede wszystkim damage, no to widzimy, że jesteśmy w stanie ich bardzo szybko się pozbyć.
If I had a doubloon. Blow the man down!
No tylko trzeba strzelać wyprzedzenie, no bo co, nie trafiłem.
Enemy double kill.
Tak troszeczkę dostajemy po nosie. Zaraz gdzieś tam to wykurzę.
Killing spree.
O, pięknie.
Show them no mercy.
Ja jeszcze tam coś rzucę. Oj, oj, oj. O nie, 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 nie. Mogłem sobie zrobić to przejście, ale całkowicie o tym zapomniałem. Jan była szybsza, uciekła.
Dead men tell no tales.
Kto ją tam odstrzelił?
Enemy killing spree.
No nie.
Enemy double kill.
Mogłem na nią większą uwagę zwrócić, a to tak troszeczkę ją zlekceważyłem, powiedziałbym.
30 seconds remaining.
Nie dopchamy tego. Że oni chyba ogarnęli, jak coś tam wpadło.
15 seconds remaining.
Mercy blow!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, group up, 3, 2, 1.
No nie wierzę. Przeżył to.
I have eyes everywhere.
No to nie fajnie mi to wyszło dzisiaj. Z tym Dredge'em. Myślę, że tank by tu troszeczkę pomógł, aczkolwiek widzimy, te obrażenia mogą być całkiem spore. Jak tylko trafiamy. No i to jest fajne, nie?
Point spawning in 15 seconds.
Bo tam wpadły na przykład, że gdzieś tam strzeliłem i trafiłem, nie?
5, 4, 3, 2, 1.
No taka jest właśnie podstawowa emotka, tak to można nazwać? Nie wiem. Chyba tak to można spokojnie nazwać. Postaram się teraz zaatakować ich od boku.
Just leaving this here. Get them in range of fight.
Enemy rampage.
Dobra, zginęła. O, ktoś tam zginął. No teraz się nie popisałem.
Killing spree.
Flickers.
No, naprawdę fajnie wyszło. O, jeszcze ta tu żyje.
Too late to surrender.
No nie, zginąłem. A tak mi dobrze szło. Dlaczego? Dlaczego on zawsze do mnie strzela? Trzeba ich tak wesprzeć, żeby nie przegraliśmy tak zbyt szybko, bo to tak wtedy będzie niedobrze. Szybko jeszcze trzeciego to weźcie na punkt.
Good night.
Pięknie. Coś zostaje.
Show them no mercy.
No, zginąłem. No, tak nieprzyjemnie, że zginąłem.
Enemy overtime.
No nie, przegramy to. Trzeba będzie znowu się bronić.
Stop the payload.
Fajnie zablokowałem się na tym czymś.
Curses. Enemy killing spree.
Jak widzicie, próbuję tu różnymi stylami zaatakować. A, tu gdzieś biegnie.
Enemy double.
Is an honor.
A gdzie on tu jest? Za mało wsparcia mam.
Enemy.
A, to już taki widzę, że z daleka strzał był wymierzony, więc. A dużo widzimy postaci poginęło, nie?
Honor. Finish this. We are stronger together. Won't hold me long. Show them no mercy.
Wziąłem o tym.
Enemy double.
No nie!
Enemy killing spree.
Ale w eliminację jeszcze jakieś zgładzenia są.
Sorry.
No tylko... No nas, można powiedzieć, duże wsparcie z tyłu dostajemy.
30 seconds remaining.
Znaczy oni dostają, my nie dostajemy tego wsparcia z tyłu, no bo nie ma takich dystansowych do nas. Aha, fajnie. Chciałem to jakoś inaczej zrobić, ale widzę, że Makao w tym trybie ekstremalistów nie da pokonać.
9, 8, 7,
Ale nie powinni to wytrzymać.
5,
Zaraz tam wchodzę.
2, 1.
Gdzie ona tu jest? Udana obrona. Wracaj tu mi. Nie wyszło. Może powiedzieć, strzelam ze wszystkiego, co się da. Te przejścia też są czasami potrzebne, ale to różnie z tym wygląda. O, jaka mif. Fajne też, że one zadają całkiem sporo obrażenia, te beczki, bomby głębinowe.
Point spawning in 15 seconds.
Jak to woli. Ale widzimy, ciężka, ciężka rozgrywka, powiem wam.
4, 3, 2, 1.
Dobra, jedziemy. Trzeba ich stamtąd wykurzyć. Nie wiem, czy podejść do tego standardowo i spróbować ich zaatakować od boku. Ale myślę, że to nie jest takie głupie.
Fancy a shortcut?
You
Gdzie ona jest teraz?
Enemy double kill. Enemy double kill. Enemy killing spree.
No nie. Poczułem się po prostu zapewnie. No i chyba jednak to przegramy. Bo tanka jednak widzimy brakuje. Ja się wywiązałem w głupią dosłownie
Show them no
Enemy
walkę, bo to jest mój błąd.
mercy.
Enemy double kill. Enemy rampage.
Z właśnie skrzydłowymi, z którymi nie powinienem walczyć.
Enemy rampage.
No widzimy teraz nas troszeczkę rozjechali. Jeszcze zaraz to pokażę. Nie, nie. Nie trafiłem. Nie spodziewałem się, że Makao tak szybko użyje tego łańcucha.
Nie udało się tym razem Furii. Teraz będziemy prowadzić ogień zaporowy.
We are stronger together.
Gdzie się wciśniesz?
Enemy killing spree.
No nie!
Double kill.
Popełnia chyba za dużo teraz już błędów, ale też widzimy oni... Tego najbardziej brakuje. Tanka, który by to przyjął.
Defeat.
A my tego nie mieliśmy. No niestety, porażka. Moje zwłoki tutaj <laughs> leżą.
Witness the purification.
Co on takiego zrobił? Ja cię... Ale my wtedy się wyłożyli. No jak to wygląda?
Defeat.
No nikt najlepszy w kraju... O, czuję się wyróżniony, czuję się wyróżniony. 67 480 obrażeń. Jaka jest różnica między mną a tym po drugiej stronie? No, trochę tej różnicy jest. Widzimy, fajna postać, tylko no, potrzebny jest tank. W każdym drużynie to już tak od razu tank jest, można powiedzieć, obowiązkową opcją. Myślę, że przedstawiłem Dredge'a. Dredge jest całkiem fajną postacią. Mi się wydaje, że można nim naprawdę fajnie zagrać i świetnie się bawić. Widzimy dużo obrażenia, tylko właśnie w takich rozgrywkach jak szturm i oblężenie. Bo w deathmatchu możecie mieć problem po prostu nawet z mojej strony to będzie tyle. Piszcie komentarze odnośnie tego, czy macie tą postać, czy jeśli nie macie, to zamierzacie ją odblokować. Do usłyszenia, trzymajcie się ciepło, no i cześć!